Bystrzyca Kłodzka, położona u zbiegu dwóch rzek, Nysy Kłodzkiej i Bystrzycy Łomnickiej, jest przykładem pięknego średniowiecznego miasta otoczonego wspaniałymi murami obronnymi. Miejscowość usadowiła się na plejstoceńskim tarasie, czyli półce skalnej o wysokości około dwudziestu metrów nad nurtem rzek. Taki układ miasta otoczonego murami obronnymi z zachowanymi wieżami miejskimi i bramą wodną tworzy jedną z najpiękniejszych panoram miejskich w Polsce. Dzięki temu nie bez kozery porównuje się Bystrzycę do włoskich renesansowych miast, co wykorzystywane było przez wielu filmowców. Cofnijmy się jednak w czasie, gdy miejscowością władał Jakub Rücker jako dziedziczny wójt, który postarał się o to, aby Bystrzyca została otoczona obwarowaniami obronnymi z basztami, czatowniami, wieżami i zyskała bramę wodną. Mury wzniesiono w tysiąc trzysta dziewiętnastym roku, a ich długość wynosiła około tysiąc pięćset osiemdziesiąt metrów. Początkowo miasto miało dwie bramy, Kłodzką i Wodną. Później umieszczono w murach również furty, które zostały następnie zamurowane. Kolejną bramą była Brama Nowa, a około roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego wybito furtę wodną, od której poprowadzono zejście nad Nysę Kłodzką. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku część murów zawaliła się, a w tysiąc sześćset czterdziestym piątym podjęto remont umocnień. Od połowy osiemnastego wieku stopniowo rozbierano bystrzyckie mury, sprzedając pozyskany w ten sposób materiał budowlany. Miasto zaczęło się rozrastać, ale najbardziej malownicze części średniowiecznych umocnień pozostały. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku zlikwidowano Bramę Nową i Bramę Kłodzką, pozostawiając tylko wieżę. W dwudziestym wieku wieża Nowa zniknęła z panoramy miasta. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym zasypano fosę, tworząc w tym miejscu planty. Na nich w dwudziestym pierwszym wieku powstała kryształowa Aleja Gwiazd, upamiętniająca wizerunki twórców, aktorów i reżyserów, których ścieżki zawodowe zawiodły do Bystrzycy Kłodzkiej. W dwudziestym wieku i obecnie zachowane mury obronne poddano zabiegom konserwatorskim. Dzięki temu, mimo wielu zniszczeń i kolejnych rozbiórek, można podziwiać znaczne fragmenty bystrzyckich obwarowań. Jest to przede wszystkim mur z basztami, szczególnie fragment murów nad ulicą Międzyleską od strony rzeki i wzdłuż ulicy Wojska Polskiego aż do kościoła parafialnego.
Najlepiej zachowana i najokazalsza jest brama wodna, posadowiona na rzucie kwadratu o wymiarach siedem na siedem metrów, zwieńczona blankami i stromym ceglanym hełmem. Od miasta na pierwszą jej kondygnację prowadzą zewnętrzne schody. Budowla jest udostępniona dla zwiedzających. Przy ulicy Okrzei zachowała się wysoka kamienna baszta kłodzka, także wzniesiona na rzucie kwadratu i zakończona stożkowym hełmem. Przebudowana w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku stanowi pozostałość bramy kłodzkiej, a po remoncie służy jako punkt widokowy i jest miejscem, gdzie możemy zobaczyć repliki zbroi rycerskich oraz liczne wystawy artystyczne. Natomiast u wylotu ulicy Rycerskiej stoi smukła baszta rycerska, nazywana również Czarną Wieżą. W roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim została przebudowana na dzwonnicę sąsiadującego kościoła ewangelickiego, który obecnie pełni funkcję Muzeum Filumenistycznego. Niezwykle ciekawą częścią historycznej spuścizny Bystrzycy Kłodzkiej jest nowa inwestycja wykorzystująca znajdujące się pod miastem wielokondygnacyjne rozległe podziemia, budowane przez kolejne generacje bystrzyckich mieszczan. Budowlę odkryto, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na terenie byłego więzienia i w rejonie ulicy Kupieckiej zaczęły pojawiać się zapadliska. W miejscu jednego z nich postawiono szyb, w którym na głębokości sześciu metrów natrafiono na nieznane dotychczas duże sklepienie komory, stanowiącej podziemną część wyburzonego więzienia. W dwa tysiące drugim roku udostępniono trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej o wysokości do sześciu metrów, a w dwa tysiące osiemnastym powrócono do pomysłu utworzenia podziemnej trasy turystycznej i przeprowadzono pierwsze prace zabezpieczające. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku gmina Bystrzyca Kłodzka przystąpiła do remontu istniejących podziemi i nowo odkrytych komór. Obecnie prowadzi się prace porządkowe oraz przygotowuje do planowanego otwarcia z początkiem września.